Witam w dzisiaj dosyć mocno niezbyt fajnie klimatycznej Warszawie i właśnie wybieram się na Stadion Narodowy, gdzie rozegram swojego pierwszego lana w życiu kontra bejott. Także zapraszam na Stadion Narodowy, tam za rogiem, cztery kilometry jeszcze z buta i zobaczymy, co da się z tego wykręcić. Jak pójdzie dobrze, to wrócimy bogaci o cztery tysiące, jak pójdzie nieco gorzej, to nie wrócimy do domu w ogóle. Zapraszam do oglądania.
Pojedynek pokoleń. Błachu jest tą młodą szkołą FIFA, bejott troszkę starszą i zobaczymy, kto z tej dwójki tutaj wygra Lotos E-Cup na B G E Narodowym. Zobaczmy za chwilę drabinkę, bo tutaj ciekawe pojedynki były, aby się tutaj dostać. Tylko dwóch najlepszych mogło tutaj zagrać, a bejott po drodze no, rozwalił kilku prosów, kilku prosów i naprawdę zasłużył, żeby tutaj być.
No jeżeli chodzi o finał, no to Gwiezdne Wojny, mówiłem o tym na Twitterze, bejott, no nie trzeba tej postaci nikomu przedstawiać. Człowiek instytucja, streamer, profesjonalny gracz, także pierwszy zawodnik, który z polskim klubem dostał się do finałów klubowych Mistrzostw Świata w grze FIFA. No to jest zawodnik, który naprawdę imponuje nam od wielu, wielu lat. Przeciw niemu Szymon Błachu Błachowiak. No o takich graczach mówi się per prospekt, wchodzący na scenę. Sam tutaj nam mówił, że to jego pierwszy land, że troszeczkę się, troszeczkę się tym wszystkim stresuje, no ale wiemy, jakimi umiejętnościami Szymon Blaszka, jak sam czasami o sobie mówi, dysponuje. Te dwadzieścia zero w lidze weekendowej jest wbijane co jakiś czas. Najwyższe miejsce, jeżeli dobrze pamiętam, to dwunaste w rankingu w Division Rivals. No i też warto wspomnieć, że zarówno jeden, jak i drugi gracz ze sceny FIFA jest już zakwalifikowany do tych turniejów międzynarodowych organizowanych przez Electronic Arts, także być może tutaj spotkanie numer jeden pomiędzy nimi w tym sezonie, a numer dwa już w turniejach międzynarodowych.
Tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Za chwilę przenosimy się na wirtualne spotkanie bejott kontra Błachu. Co prawda widzimy tutaj jeszcze podpisy pesowców, ale za chwilę wszystko będzie tak, jak być e, powinno. Na biało, z tego co wiem, bejott, e, czerwone trykoty reprezentacji Polski, to będzie już Błachu.
No i też jak to wszystko będzie wyglądać. No wiemy, ten gameplay będzie nieco e, wolniejszy, zarówno przez to, że brakuje styli gry e, tych, które są w FIFA Ultimate Team, ale też zupełnie inne umiejętności reprezentantów Polski. Ciekawi mnie, jak e, te zespoły są ustawione taktycznie. Ciekawi mnie, jak to wszystko będzie wyglądało. No ale zobaczymy. Te pierwsze minuty na pewno będą najważniejsze. No i tak bardzo często najważniejsze będzie to, kto zdobędzie pierwszą bramkę. Teraz już bejott pod polem karnym, Lewandowski do Zielińskiego, Milik, lewa noga, Lewandowski! No tutaj strzał groźny, ale zabrakło chyba tego zielonego, precyzyjnego wykończenia.
bejott też pamiętajmy, on zawsze grał na Xboxie, teraz się znowu prze, przeniósł na P S pięć z racji tego, że rozgrywki prosów tutaj będą grali, był bardzo blisko reprezentacji, więc teoretycznie on jest faworytem, on jest o wiele bardziej doświadczony. dziesięć lat temu też zdobył turnieje Mistrzostwa Polski, a Błachu ten młody, gniewny. Zobaczymy cały czas Błachu w defensywie. No teraz czy coś tutaj się uda ustrzelić? Tu jeszcze rano rozkminiali, kogo wystawić w ataku. Przecież mamy takich wspaniałych napastników obok Lewandowskiego. Póki co Bejot prowadzi grę, ale nie jest powiedziane, że da mu to bramkę, bo to jest ta najważniejsza statystyka. dwadzieścia wirtualnych minut już za nami. Przypominam, gramy w systemie mecz i rewanż, tak jak Lidze Mistrzów. Natomiast jeżeli, jeżeli będzie remis, wtedy będą od razu karne, jeżeli tutaj FIFA nam na to pozwoli, więc zobaczymy, co tu się będzie działo. Teraz może Błachu w końcu z jakimś pierwszym ofensywnym wyjściem, bo czegoś takiego jeszcze skutecznie nie widzieliśmy. Zobaczmy wysokość pola karnego. Będzie dośrodkowanie. Nie, został wypchnięty i Szczęsny rozpocznie od swojej bramki.
Palą na panewce, ale już jest Błachu w polu karnym, właściwie pod polem karnym, ale w polu karnym już jest Błachu! jeden do zera, Arkadiuszo Milik, jeden do zera dla Błacha. No, rozpoczyna się to niedobrze dla Bejota, ale umiejętne wykorzystanie tej dwójki fantastycznych napastników w wykonaniu Błacha teraz popłaciło. Świetne podanie, świetny też umiejętny strzał z lewej nogi i mamy jeden do zera.
Dokładnie widzieliśmy mały uśmiech na jego ustach, a wszystko się zaczęło od tej świetnej piłki od Bereszyńskiego. Bereś zagrał do lewego, wtedy wydało się, że trochę za dużo tam czasu poświęcił na to, ale Milik mu świetnie wyszedł i e, umieścił piłkę w siatce jeden do zera. Natomiast jeszcze bardzo dużo, bardzo dużo wirtualnych minut przed nami. dwanaście minut trwa mecz, więc dwadzieścia cztery minuty pojedynku na wirtualnym narodowym, można by tak rzec, chociaż jesteśmy na tym rzeczywistym narodowym. Finały Lotos E-Cup na P G E Narodowym. Teraz Błachu, czy pójdzie za ciosem? Nie, Rybus to zatrzymał.
Już jest Bejot, już jest szansa, to jest dobry pomysł, dobre rozwiązanie nawet bym powiedział, no ale zabrakło tych centymetrów.
Tak, no za Bejotem też taka niedobra passa. On często, jest, często się o nim mówi, że przegrywa finał albo przegrywa mecze o awans na lanie, szczególnie tutaj. Tutaj może być ciężko kolejny finał przegrany, tak tym bardziej z młodą gwiazdą, swoim byłym kolegą zespołu, bo oni kiedyś grali w jednej drużynie, się wspierali. Już wtedy Błachu był tym, o którym miało się w przyszłości mówić. Troszkę ucichło, ale dzisiaj może tego gwiazda znowu rozbłysnąć. Jest łyk odporności, tudzież magnezu. Nie wiem, co tutaj chłopaki wybrali.
No może koncentracja.
Może koncentracja, tak, dokładnie. Widzimy Stadion Narodowy już tutaj gotowy branding. Łączy nas piłka, a dziś konkretnie łączy nas e-futbol, bo w e-futbolu rozgrywki.
Widzimy, jak gdzieś szuka swojej szansy, gdzieś to wszystko wygląda skrupulatnie, pomału, nie śpieszy się Szymon Błachowiak w rozegraniu, no ale też widzieliśmy, jak potrafi przyspieszyć, jak potrafi ukąsić w tym najważniejszym momencie ten młodszy z graczy, ten młody wilk, ten prospekt, ten gracz, który ma rządzić i dzielić polską scenę u FIFA w najbliższych latach. Lewandowski, Jóźwiak, ale Milik ostatecznie tej piłki nie dostał. Wydawało mi się, że, że jakoś lepiej to Błachu rozegra, bo szukał, szukał tego podania, no ale ostatecznie wykonał to w ten najważniejszy, kulminacyjny moment bardzo, bardzo źle.
Przejęcie, zobaczmy, Milik w środku pola, jest szansa na kontrę. Piłka do lewego, lewy oszukał obrońcę, Lewandowski, to musi być gol, nie ma! Nie ma gola, to była stuprocentowa sytuacja.
Ale dlaczego strzelał w krótki róg tutaj Błachu? No chyba sam się zastanawia dlaczego. Wydaje się, że gdyby uderzył po prostu po długim, to mielibyśmy dwa do zera. No ale świetna okazja, świetna szansa zmarnowana tutaj przez młodą gwiazdę polskiej sceny FIFA. Widzimy zmiany w jedenastce Bejota. Mówił, prosił o tym, żeby wspomnieć, że to już dziesięć lat od jego pierwszego tytułu Mistrza Polski w grę FIFA. To też pokazuje, jak doświadczonym graczem jest bejott, jak wiele jest za nim, że mówi, że tutaj na lanach może czasami nie do końca idzie, ale też jak wiele sukcesów na jego koncie, jak świetny występ w klubowych mistrzostwach świata, jak dobry sezon Bejota, jak dobry to sezon był Bejota w FIFA dwadzieścia jeden. Tylko teraz wdrożyć tę powtarzalność, którą ma od lat, gdzieś wrzucić ten wyższy bieg.
Ale jeżeli Błachu teraz, teraz strzeli bramkę numer dwa, no to będzie już bardzo ciężko, bo i mental Bejota bardzo spadnie, a Błachu może wejść taki on fire, że będzie już szedł za ciosem, że wszystko mu będzie się udawało. Czasami jest, ci co grają w FIFA wiedzą, że jak już czujesz się dobrze, to nie wiadomo czemu wszystko ci wychodzi. Każda sztuczka, każdy strzał i nagle się pokazuje dwa, trzy, cztery, zero i idziesz Division Rivals w górę.
Coś w tym jest. Pytanie tylko, czy to jest to mityczne momentum! Ależ to zrobił bejott! No mówiłeś o tym, że może złapie tej pewności siebie, może złapie tego momentum. No a ten strzał Lewandowskiego, bomba la bomba, no strzał po prostu nie do wyciągnięcia. Świetne uderzenie jeden do jednego. Z zaskoczenia tutaj wziął Błacha tym uderzeniem Bartosz Bejot-Jakubowski. Dostał takiego gonga Błachu na koniec meczu, no gonga, który na pewno jest nieprzyjemny. Tylko pytanie, czy tym, po tym pierwszym knockdownie się podniesie. Teraz była szansa jeszcze na gola, na dwa do jednego i kończy ten mecz bejott wybiciem Roberta Lewandowskiego. jeden do jednego. Mieliśmy remis w rywalizacji graczy PESA. Mamy też remis w rywalizacji graczy FIFA. To też pokazuje, jak wielkie umiejętności ma czy bejott, czy Błachu, no bo ten remis nie jest przypadkowy i też wykorzystał najważniejszy moment spotkania bejott na to, żeby doprowadzić do wyrównania. Przypomnijmy, Bartosz Bejot-Jakubowski kontra Szymon Błachu-Błachowiak. jeden do jednego w spotkaniu numer jeden. Gramy w B O dwa, czyli ten mecz musi zadecydować o tym, kto wygra Lotos Cup w grę FIFA. Wielkie emocje, też wielkie szachy w tym meczu numer jeden. No i też patrząc na to, jak już się poznali, jak już się zbadali, jak znają swoje wady i zalety, czy zobaczymy po prostu więcej bramek? To jest pytanie kluczowe. Też widzimy skupienie na obu twarzach. Wymalowane to jest po prostu w ich rysach, że to jest niezwykle ważny moment, że to jest niezwykle ważny dzień, bo jak dobrze pamiętam, nigdy w historii FIFA turnieju na Stadionie Narodowym nie było.
Na pewno nie ode mnie, na pewno nie od P Z P N u, natomiast może kiedyś coś się wydarzyło na PESA.
Pamiętam, że był turniej w PESA.
Był, był w PESA, w FIFA nie, jeżeli nie, to dobrze, to tutaj też. Debiut, debiutowaliśmy turniejem sportowym na Stadionie Śląskim, dzisiaj jesteśmy na P G E Narodowym, FIFA dwadzieścia dwa, też tutaj debiutuje.
Co dalej? Co dalej, panie Jarku?
No to Katar, Katar, oby Katar.
Lewandowski, Milik, jest szansa! Błachu!
Brawo, brawo.
Błachu tutaj zrobił to, czego od siebie oczekuje. Jest gol dla Szymona Błachowiaka. No i znów magiczna lewa noga Arkadiusza Milika daje mu prowadzenie.
No, wydawało się, że już B J będzie szedł za ciosem, będzie się zbliżał do tej strzelonej bramki, a tutaj Błachu odpowiedział i odrodził się jak Feniks z popiołów w naszej wirtualnej murawie, a za plecami przecież ma prawdziwy stadion P G E Narodowy. No co tu się dzieje? Wielkie emocje i znowu na początku meczu Błachu strzela znowu i teraz cały mecz B J musi walczyć o tą jedną bramkę, ale tym razem, jako że jest to mecz rewanżowy, każda minuta będzie zbliżała Błacha do końcowego sukcesu i w końcu myślę, że możemy zacząć widzieć te profesjonalne podejście, że zacznie ten czas kraść.
Kupiony, ale też wielka jest ta gra Szymona Błachu, Błachowiaka. Może to jest ten moment, żeby na poważnie zaistnieć na tej esportowej scenie. Wiemy, jak wspaniałym jest streamerem, wiemy, jak dobrym jest graczem, ale brakuje gdzieś tych sukcesów. Być może to jest ten moment, który rozpoczyna tę przepiękną karierę, która jest przed nim. Po prostu mogliście się tutaj znaleźć. Wystarczyło spróbować i wydaje mi się, że taka piękna przygoda w reprezentacji Polski, także w tej futbolowej, może być no niesamowita! Tak samo jak niesamowity jest Szymon Błachu, Błachowiak. Co on tutaj wyprawia dzisiaj na Stadionie Narodowym? No, czapki z głów. Cóż więcej powiedzieć?
Szapoba, panie Błachu, no bardzo duży krok do końcowego sukcesu. Tak jak ta czerwona kartka na stadionie w Andorze, to już było takie przypieczętowanie tego zwycięstwa, mi się wydaje. Tak tutaj ta bramka chyba powoduje, że B J będzie miał wielkie problemy, no bo jak tracisz, masz dwie bramki do odrobienia, no to już twoja głowa inaczej pracuje. Zobaczmy, może teraz Jóźwiak do środka, Lewandowski sam, nie ma komu zagrać. Jeden, drugi, trzeci z zawodników przeciwników reprezentacji Polski wobec niego. Teraz świetnie Błachu w obronie i Bereś będzie wchodził prawą stroną. Szymański to przyjmuje, zobaczmy, kto powalczy, może Milik, może B J to zrobi, Szymański do środka, ale lewy tylko mógł rozciągnąć ręce z niezadowoleniem.
Tutaj Błachu po prostu bierze Bejota z zaskoczenia, dlatego te bramki padają w taki, a nie inny sposób. Też ta piłka bardzo szybko przedostaje się do Arkadiusza Milika i też zaskakujące jest to, że Błachu pcha ataki przez Milika, nie przez Lewandowskiego w tym spotkaniu.
No, każdy ma swoją taktykę, każdy ma swój schemat. Kwestia też tych godzin przetrenowanych tą reprezentacją polską. No, w kwalifikacjach grali co najmniej cztery godziny, jest bramka i to chyba będzie koniec. Błachu już wie.
Ach, tutaj nie wiadomo, czy ucisza Bejota, czy gdzieś ucisza emocje w samym sobie, ale trzy do zera na tle Bejota. No cóż, wynik idzie w świat, wynik idzie w świat, na pewno też Tak jak mówiłeś, niedawno byli kolegami z drużyny, Błachu rozstał się z organizacją, jeszcze bez kontraktu tutaj Szymon Błachu Błachowiak, ale być może po finale turnieju Lotos E-Cup to się zmieni, ale jeszcze szukał tutaj finezyjnego uderzenia B J Robertem Lewandowskim, no ale piłka nawet nie poleciała w światło bramki. Trzy bramki przewagi, trzy gole prawdy dla B J, bo tak naprawdę jeżeli chce wygrać finał Lotos E-Cup z Błachem, no to musi B J nam tutaj zacząć strzelać. Tego czasu będzie coraz mniej. Też wiemy, jak Błachu potrafi kraść te minuty. No i z każdą sekundą, z każdym tyknięciem wirtualnego zegara Błachu coraz bliższy zwycięstwa w turnieju na Stadionie Narodowym.
Bramka co dziesięć minut. To jest jego cel teraz.
Tak, kiedyś też pamiętam, komentowałem jeden z turniejów międzynarodowych z Bejotem i zadałem mu takie pytanie, co musi zrobić bodajże K F C Pablo, żeby wygrać ten mecz. B J mówił, no musi strzelać bramki w każdej sytuacji, którą ma. Powtórzmy to teraz. Jeżeli B J chce wygrać rywalizację z Błachem, to musi strzelać bramki w każdej sytuacji, którą sobie kreuje. No ale to nie wychodzi. No to naprawdę B J będzie w ogromnych tarapatach. Jest pauza, jest jakaś zmiana taktyczna, nie ma na co tracić czasu. Widzimy zdecydowany pressing u B J na wirtualnej murawie. No będzie chciał tutaj troszeczkę Błacha nam przypresować, troszeczkę postawić go pod ścianą. No ale czy tak się stanie? Czy B J wróci do tego spotkania? Na to liczymy, bo chcemy tych emocji na Stadionie Narodowym. Podobnie jak jutro będziemy chcieli emocji w meczu z Węgrami.
Dokładnie, wszystko albo nic. No teraz musi pójść full atak, albo zacznie strzelać bramki, albo straci i to będzie koniec. To będzie G G, natomiast jeszcze jest szansa. To jest wirtualna, e, wirtualna piłka eFootball. Ostatnie minuty, ostatnie minuty pozostały i teraz szansa. To musi być gol, to musi być gol, bo inaczej będą wielkie ciężary. Milik chciał zagrać piłkę e, powrotną, nie udało się, wciąż się B J utrzymuje. Klich, zobaczmy, Milik. Milik, co on zrobi? Co zrobi B J? Klich, no przed polem karnym, zamknięcie jak w zamku hokejowym. Zobaczmy, Szymański. Oj, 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 co tu zrobił B J? Czy to była już biała flaga? To już takie pożegnanie się z tym finałem. Jest gęsto, jest bardzo gęsto. Tutaj nawet jak znajdzie pozycję, zawsze ktoś tą nogę będzie chciał włożyć. Zobaczmy teraz Szymański ładnie złamał pole karne, wrzutka troszkę chyba za mocna, ale B J się utrzymuje. Teraz, teraz on. Zobaczmy, co on tutaj pokaże. Klich, Bednarek go zatrzymuje. Będzie rzut rożny rozegrany na krótko. Zieliński z Szymańskim. Czy znowu będzie łamał? Próbuje, próbuje zagrać do środka. Niebezpiecznie Lewandowski przejmuje.
Ależ teraz, teraz to jest ten moment.
I to może być to.
To jest ten moment, jeżeli Błachu to wykorzysta, zakończy tę rywalizację, ale widzimy, też jest tutaj młody Szymon troszeczkę zestresowany. Mógł to zagrać lepiej, mógł zakończyć tę rywalizację, sprawa jest jeszcze otwarta. Tylko teraz trzeba jeszcze coś strzelić, czy coś tu się jeszcze zmieni. Jest Szymański, Szymański!
I gol!
No możemy to powiedzieć, Szymon Błachu Błachowiak wygra finał Elotos Cup na Stadionie Narodowym. Wielka, wielka rzecz. Szymon Błachu Błachowiak wygrywa, no tak naprawdę pierwsze poważne rozgrywki e-sportowe w Polsce.
Chociaż teraz BEJOTT jeszcze taką bramkę honorową numer dwa, honorową w tym meczu numer jeden. No niestety dla niego tu już się nic nie wydarzy, więc można jednogłośnie powiedzieć G G! Błachu wygrywa Lotos E-Cup FIFA dwadzieścia dwa.
Wielkie emocje, wielki dzień dla Szymona. No i tak jak mówię, mały krok dla ludzkości, ale też wielki dla Szymona, to może być przyczynek do wielkiej kariery. No i ze mną już zwycięzca FIFA Lotos E-Cup na Stadionie Narodowym. Przekazanie, od tego zacznę. cztery tysiące złotych w bonie paliwowym.
A dziękuję ci bardzo, panie Krzysiu.
No to chyba teraz trzeba prawko zacząć robić.
Trzeba zacząć robić prawko, tak, ale wydaje mi się, że ta nagroda zostanie przekazana na dotankowanie wszystkich pojazdów możliwych w rodzinie.
Flota Szymona Błachu-Błachowiaka tutaj zostanie zasilona, jak rozumiem.
Tak, tak. Zdecydowanie. To wsparcie ze strony rodziny, to on zasługują na to. To będzie taka pierwszy prezent pod gwiazdkę.
Siadłeś na tym fotelu, mówisz elegancko, panie Krzysiu, no to opowiadaj, jakie to emocje, jak to jest wygrać z Bejotem, z legendą, z instytucją i to jeszcze na Stadionie Narodowym.
No wielkie emocje, tak jak wspomniałeś, to był dla mnie pierwszy turniej lanowy w karierze. No i takie otwarcie wielu dróg, myślę, w tym momencie, mimo że nie graliśmy w futa, tylko właśnie reprezentacjami, ale dobrze, bo to miało swój dodatkowy klimat na Stadionie Narodowym. No piękne, piękna sprawa. Pierwszy mecz, tak jak doskonale słyszałem wasz komentarz przez cały mecz, zdecydowałem się właśnie na to, żeby słuchać was, a, a nie muzyki. Mm, typowe szachy w pierwszym meczu, typowa FIFA dwadzieścia dwa, ale w drugim stwierdziłem, że to ja muszę ruszyć do ataku, bo nie czułem się w pierwszym spotkaniu od B J gorszy. I stwierdziłem, że jeśli strzelę jeszcze raz ponownie pierwszy bramkę w tym meczu, to już tego drugi raz nie wypuszczę.
A skąd ten pomysł na to, że to Arkadiusz Milik był postacią wiodącą? Czy to wynikało z ustawienia na wirtualnej murawie, czy po prostu taki był pomysł, żeby nieco zaskoczyć Bejota?
Taki był pomysł od początku. Myślę, że w trakcie całego B O dwa z dwa, dwie, trzy akcje rozegrałem lewym skrzydłem. Wszystko to było grane prawą częścią pod Jóźwiaka, pod Roberta. Szybkość Jóźwiaka i najlepsze podania praktycznie w drużynie. No i jeszcze może Piotrka do tego dodając Roberta Lewandowskiego umożliwiały tutaj zostawienie się na jednym obrońcy, podanie do Milika, że w każdej sytuacji miał jeden na jeden z defensorem. No i parę razy Beot musiał przez to kapitulować. No a Milik, jego lewa noga pozwalała, żeby te bramki po prostu strzelać.
Arkadiuszu, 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 aż się prosi, żeby zaczął strzelać także w reprezentacji na tej prawdziwej murawie. Czy z twojej perspektywy to jest ten pierwszy duży krok? Czy zamierzasz teraz mocno iść w esport? Wiemy, jak wspaniałym streamerem jesteś, oglądam także, staram się uczyć gry od ciebie.
Dziękuję bardzo.
Natomiast gdzieś tych sukcesów, jak mówisz, brakuje. Pierwszy lan. Jakie plany na przyszłość?
Plany na przyszłość?
Reprezentacja?
Myślę, że tak. Myślę, że dołączenie do reprezentacji, jako że już wygrałem pierwszy turniej w historii FIFA, tak jak wspomnieliście, na Narodowym, to wypadało, żebym też w tej reprezentacji był przez cały sezon. No i kontynuujemy dalej pracę na, na YouTubie, na, na socialach, również we sporcie. Wydaje mi się, że to nie musi się całkowicie wykluczać, można działać na sto procent tu i tu, także działamy dalej.
No to jeszcze kilka słów dla twoich widzów, bo na pewno cię oglądają, na pewno kibicowali, no i pomału możemy kończyć, a ty będziesz mógł się cieszyć zwycięstwem.
Tak jest, dziękuję wszystkim widzom za, za wsparcie, za oglądanie, za wspieranie filmów, streamów yy, i pozdrawiam wszystkich moich widzów serdecznie, całusy przesyłam.
Ja nazywam się Krzysztof Lenarczyk, znany też jako mister Kogito. Z nami dzisiaj był Kasjan Kasy Bojarowski, Jarosław R D K Radio, zwycięzcy Mikando, Błachu. To był wielki dzień, pierwszy taki poważny turniej na Stadionie Narodowym od dawna w eFootball. Dziękujemy Państwu za obecność. No i cóż, zapraszamy na transmisję w przyszłości. Tak jak Jarek wspomniał, niedługo poznamy mm, graczy, którzy będą chcieli dołączyć do reprezentacji Polski. A na dziś to tyle. Kibicujcie jutro w meczu z Węgrami. Trzymajcie się ciepło. Cześć!